Zobaczcie w ogóle, jaka dziura się zrobiła w kominku. Wiedziałam, że to jeszcze nie powinien być koniec. Luna merda ogonem.
A na pewno będzie przepyszne. Ja kocham owsianki, długo nie jadłam.
Where are you?
Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Śniadanie zaczynam od y, pierwszego mojego przepisu y, z albumu Be Diet Ewy Chodakowskiej. Cynamonowa owsianka z borówkami i kokosem. Wygląda tak. Zobaczymy, jak będzie smakowała. Na pewno będzie przepyszna. Ja kocham owsianki, długo nie jadłam. Co zaglądasz? Nie chciałeś.
Niam, niam.
<laughs> Mm, także zobaczymy, jaka będzie dobra. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie Ewa Chodakowska ze Thermomixem współpracuje teraz i na początek dała pięćdziesiąt przepisów do Cookidoo z tej samej diety, co ma dietę Be Diet. Także smacznego, zajadamy się.
Moi drodzy, zobaczcie, weszliśmy do ogrodu zobaczyć, co się dzieje. No jest pełno żonkili. Ale wszystkie żonkile są bez pączków. Zaraz, Radzio. Każdy jeden. Z tego co widzę, jeszcze oczywiście są te liście, no bo jeszcze niech sobie leżą, jeszcze mogą być przymrozki, chociaż u nas pewnie nie będzie, no ale kurde, no przykro, przykro. No a tutaj zaraz już będą kwiatuszki.
Ja właśnie jestem przed wyjściem z dziewczynami. E, muszę Was niestety troszeczkę <laughs> e, zasmucić niektórych, ale będę bardziej sepleniła, chyba że to tylko w mojej głowie, e, ale mam nowe aparaty. A, o właśnie, oczywiście. Lekarz już chciał zakończyć leczenie, ale jeszcze mi wydali kolejnych dwanaście eyelinerów, czyli najmniej dwanaście tygodni. Także wiedziałam, że to jeszcze nie powinien być koniec. Mm, także troszeczkę seplenię, ale mam nadzieję, że już się do tego przyzwyczailiście. Um, a tym bardziej, że teraz pracujemy nad moim zgryzem, także to jest zupełnie, zupełnie co innego. Um, ale jakoś to będzie. Dobra, tak jak mówię, idę z dziewczynami na kolację. Założyłam sobie takie kolczyki. Ostatnio sobie kupiłam na konferencję, ale nie byłam ich w stanie założyć. Są ciężkie jak cholera. Moje uszy nie są przyzwyczajone do takich rzeczy. Do tego mam taki piękny e, złoty łańcuszek, znaczy srebrny, po, po, srebrny pozłacany z e, T K Maxa. Przepiękny jest, zobaczcie, taki pięknie się mieni. E, mam czarną bluzeczkę z Azy, kupiłam na przecenie ostatnio na konferencję i mam te same czarne spodnie. Oczywiście wszystko e, wyprane, świeżutkie. Czekam, za dwadzieścia minut wychodzimy. Dzisiaj jest piątek, jutro jest sobota, jutro idę na swój facial, e, który się nazywa Cinderella, także zobaczymy Cinderella, także zobaczymy, co tam ciekawego mi e, dziewczyna wymyśli. Mam nadzieję, że będzie dobra, już chyba Wam o tym mówiłam. Mm, no mam nadzieję, że będzie dobra. Wierzę w to, że będzie dobra i że wyjdę zadowolona. O, w ten sposób. Co tam nowego u Was? Wy powiedzcie, co tam nowego u Was? Jak tam dzieci, jak tam mężowie, jak tam Wy, bo Wy jesteście w sumie najważniejsze. E, także napiszcie, e, co tam u Was, czy jesteście zdrowe, czy jesteście szczęśliwe, czy robicie coś dla siebie, co robicie ciekawego dla siebie. Ja się wreszcie prawie, prawie, prawie już zapisałam na kurs, ale tylko po prostu czekam na datę.
Także wreszcie lepiej późno niż wcale. E, złamałam sobie tutaj paznokcia, tak sobie go złamałam, że cholera, ale szkoda mi było tych skracać. W ogóle zobaczcie, jak mam długie paznokcie. Patrzcie, normalnie szok. Bardzo długie, naturalne paznokcie, tylko ten mówię skrócone, ale dzisiaj sobie zrobiłam na nim. Ściągnęłam hybrydę, namalowałam, niechaj będzie e, jeszcze. Także napiszcie, co u Was. Ja znikam, pa pa. No, dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Ja, jak widać, jestem po swoim facial już. I zobaczcie, jaką mam przepiękną skórę. O Jezu, a co mi tutaj <laughs> odstaje? Przepiękna skóra, a dziewczyna Georgia ma na imię, po prostu wow, rewelacja. Powiem Wam, że będę na pewno do niej chodziła. Yy, nawet nie zapłaciłam, powiedziała, że mi napisze ile, ale miałam treatment, który się nazywa Cinderella. Ale atmosfera, rozmowa z nią, no, no prześwietna, prześwietna dziewczyna. Idziemy teraz yy, do Bootsa, bo muszę coś kupić do mycia buzi, bo mi się skończył CeraVe, a później chyba jedziemy coś zjeść. Ale ładna buzia, zobaczcie na ten blask. Wow, <laughs> jakbym miała jakiś taki mocny S P F naładowany, że tak się błyszczy.
No, na szczęście w naszym Bootsie wszystko jest, także spoko, biorę chyba od razu duże opakowanie. Czekajcie, pięć trzydzieści za sto mililitrów, a tu trzy dziewięćdziesiąt jeden za sto mililitrów. Biorę duże, oczywiście. Jest oferta trzy za dwa, ale nic już nie potrzebuję. O wow, w ogóle zobaczcie, CeraVe z retinolem. W szoku jestem. Nie używam retinolu, ale wow.
No, ja już jestem w domu, zobaczcie, glow cały czas jest, w szoku po prostu jestem, jak to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie e, dalej się utrzymywało. Jak na razie żadnych podrażnień, także fajnie. Tutaj dzisiaj koło linii włosów miałam wielkie podrażnienie, ale jakoś zeszło. Tutaj też dostałam od Georgii, zobaczcie, taką paczuszkę e, z kremami i z takim ręczniczkiem. Później zobaczę, co to jest. I też dała mi maseczkę, którą używałyśmy. E, Clinic Care. Powiedziała, że one są dosyć drogie, a była nałożona na bardzo mocno oczyszczoną skórę, także bez żadnego problemu powiedziała, nie widzi, dlaczego miałybyśmy tego, miałabym tego jeszcze raz nie użyć, także powiedziała, włóż do lodówki, zepnij spinaczem i użyj za tydzień. Mówi, że się przypomni, no i tak. E, mm, także zobaczymy. Powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo mm, jak na razie zadowolona. Zobaczymy, jak to dalej będzie, no ale przepięknie skóra wygląda. Wygląda, pewnie wymyślicie, że się błyszczę jak psu jajca, ale, mm, no ale bardzo, bardzo fajnie i dla mnie, tak samo jak i mojej Edyty, y, nigdy nie mam żadnego takiego, wiecie, uczucia pieczenia, ani nic takiego tak samo tutaj nie miałam, także, także fajnie. Może wreszcie znalazłam mm, swoje miejsce tutaj w Anglii w Walsall. Może, trzymajcie kciuki.
Słyszę?
Masz.
Będziesz jadła kuleczkę?
Luna.
Nie będzie jadła kuleczki.
Luna, masz.
Aha, w nosie ma twoje kuleczki. No zobaczcie, jak to ładnie wygląda, takie różowe, różne kuleczki na tych krzakach. Ja już czuję wiosnę. Nie wiem, czy słyszycie, jak ptaki ćwierkają. Radosław w bluzie, Luna merda ogonem. Słońce świeci. Też merdasz nie masz. Słońce świeci.
Merdam, ale nie było widać, bo z przodu.
<laughs> Super jest. Przepięknie. Lubimy takie dni, prawda?
Prawda, jest przyjemnie.
Jest przyjemnie. Dobra, idziemy.
I'll be back again tomorrow when you're sober. Signals fading, I got somewhere else to be.
<laughs> He's always stopping for people. <laughs>
Yeah. You good
Girl.
girl. Yeah.
Come on.
There's no more dog.
Oh, have you got a dog? Okay. <laughs> No i to jest właśnie taki spacer z Luną, nie? Zawsze do wszystkich podejdzie, nie?
Zwłaszcza do kotków.
Do kotków. <laughs> Uwielbia, a ludzie uwielbiają. No bo zobaczcie, to tak macha ogonem, a jeszcze jak podchodzi, to jeszcze bardziej tym ogonem macha, cała dupa i lata. I tak ludzi zachęca.
Gdzie ludzie idą? Idą ludzie? Szukaj, gdzie ludzie są? Merdaj ogonem.
A ogólnie zobaczcie, jakie to jest dziwne, Radosław. Luna uwielbia ludzi,
No bo... A ja, a ja wolę zwierzęta niż ludzi.
a ja wolę zwierzęta też, no. A ona z kolei lgnie do ludzi. Prawie dostałam zawału, spadło nam lustro. Jak to się stało? Wszystko się pobiło? Oprócz lustra. What the fuck? Jaka dziura w kominku.
Mhm.
Ja p***le, że tak powiem. Boże, myślałam, że w ogóle zobacz, jakie to... I myślałam, że zawału dostanę.
A to widzisz, to jest, to cały czas wisi. O.
O ja cię sunę.
Zapal światło.
Zobaczcie w ogóle, jaka dziura się zrobiła w kominku. Moja świeczka y, z... W ogóle okopcona od świeczek, co?
Mhm.
Moja świeczka, którą dostałam na konferencji. Patrzcie, ja jej nie rozpaliłam. To była Yankee Candle, ale w opakowaniu vorwerkowym. Wypadł knot i ona wypadła ze słoika. Wszystko się pobiło. <laughs> To też się tu pobiło. Normalnie szok.
Need you 'cause I love you when you're broken. You're the devil, you don't care how I feel. Yeah, I could get used to the magic of your love, but I know it's too good to be true. Yeah, I could get used to the magic of your
Idziemy na wieczorny spacerek. Tak, Lunka? Idziemy we dwie, jak zawsze we dwie. Radziowi się już nie chciało, także nie będziemy się go prosić. A idę też dlatego, bo e, wystawiłam dzisiaj cztery rzeczy na Vinted <laughs> i dwie już sprzedałam, także wiecie, póki mam wolne, czemu od razu tego nie załatwić, a tym bardziej, że jest e, godzina Luny na spacer. Włosy sobie naolejowałam, w ogóle jak ciemno. Włosy sobie naolejowałam, także się przejdziemy, to mi zajmie pół godzinki w dwie strony. E, wrócę, wymyję sobie i tak, patrzcie, po wczorajszym zabiegu cały czas, jaki mam blask na twarzy. No po prostu coś pięknego. Coś pięknego, patrzcie. No ciemno jest, ale nie nagrywałam nic cały dzień, bo mi się nic nie chciało. To lustro, powiem wam, nie mogłam się uspokoić przez godzinę czasu. O Jezu, jaki ktoś ma straszny kaszel. Przez godzinę czasu się nie mogłam uspokoić po tym lustrze. Ale albo kominek słyszał, że <laughs> rozmawialiśmy, jaki będzie następny, albo lustro wyczytało moje myśli, bo chciałam je zmienić. Chcę je zmienić, ale jeszcze nie teraz, jak będzie remont. Albo jak to w niedzielę mój tato przyszedł. Ale mój tato to raczej tak gwałtownie do mnie nie przychodzi. <laughs> Także e, złośliwość pewnie rzeczy martwych. O, chodź, Luniu, chodź, kochanie. Boże, uwielbiam tego psa. Kocham tego psa nad życie. No i kiszka, nie ma miejsca. A powiem wam, że tak jak zwykle, jak to ja muszę chyba się zastanowić, czy ja powinnam chodzić o tej godzinie sama. Chodź. Znaczy z Lunką, ale wiecie, o co chodzi. No jeszcze tutaj na parkingu jakieś dziwne typy. Chodź, idziemy. Dobra. Zasuwamy do domu. Ale szkoda, no.
Where are you? Where are you?